No cieszymy się ze zwycięstwa. Nie był to najpiękniejszy mecz może, jaki się odbył w tym roku w lidze, ale najcenniejsze jest to, że wygrywamy. Prowadzimy już dwa zero w tej rywalizacji i teraz przenosimy się do nas i będziemy chcieli to zakończyć w trzecim spotkaniu i zdobyć brązowy medal. To chyba jest pierwszy mecz od dawna, kiedy tak naprawdę nie ma jakichś drastycznych zmian w trakcie spotkania. Zagraliśmy równe spotkanie. Tak jak powiedziałem, no nie było tutaj dzisiaj fajerwerków, ale, ale graliśmy równo. W miarę pewnie wygrywaliśmy te sety, więc, e, e, więc cieszymy się z tego zaufania od trenera i, i tak naprawdę nieważne, kto jest na boisku, ważne, żebyśmy wygrywali. No cały czas e, czekamy i bardzo byśmy chcieli zagrać na takim poziomie, jak graliśmy parę miesięcy temu. E, ale tak jak sobie powiedzieliśmy przed meczem w szatni, że skoro nie jesteśmy w stanie osiągnąć tego najwyższego pułapu, to chociaż e, ustabilizujmy ten średni i, i nie zjeżdżajmy poniżej pewnego poziomu. I to się dzisiaj, myślę, udało i mam nadzieję, że uda się to również w środę.